Spotkanie sparingowe z Zawiszą Bydgoszcz Kolejorz rozpoczął w możliwie najlepszym składzie z czwórką ofensywną Kriwiec, Sztylicz, Peszko i Lewandowski. Niespodziewanie pierwszą groźną akcję przeprowadzili jednak bydgoszczanie. Prawą stroną przedarł się Magdziński, dograł w pole karne do Rybskiego, ale ten nie potrafił skierować piłki w światło bramki. Lechici po raz pierwszy zaatakowali w 9. minucie. Lewandowski znakomitym podaniem obsłużył Peszkę, a ten ze spokojem ograł bramkarza i umieścił piłkę w siatce. 3 minuty później Peszkin dośrodkował w pole karne, ale strzał Kriwieca był zbyt lekki. Dobrą partię rozgrywał Sztylicz, który w 18 minucie przedostał się w pole karne i chytrym strzałem próbował zaskoczyć Basicza. Po upływie 20 minut napór Lecha opadł i do głosu powoli zaczęli dochodzić bydgoszczanie. W 36 minucie Buricza do maksymalnego wysiłku zmusił Podgórski. Zawisza przed przerwą jeszcze raz groźnie zaatakował, jednak po dośrodkowaniu Tarnowskiego Magdziński nie trafił czysto w piłkę. W przerwie Jacek Zieliński dokonał aż 9 zmian, a na boisku pozostali tylko Możdżeń i Henriquez. W drugą połowę lepiej weszli piłkarze Zawiszy i już w 50. minucie kapitalną okazję na wyrównanie miał Tarnowski. W 55. minucie Sobczak uderzeniem głową pokonał Kotorowskiego, ale w momencie podania były piłkarz Kolejorza znajdował się na pozycji spalonej i arbiter bramki nie uznał. Wprowadzony w drugiej połowie Bizon był największym zagrożeniem dla obrońców Lecha. Kolejny raz groźnie strzelał w 58 minucie. Poznaniacy moment lepszej gry w drugiej połowie mieli między 70 a 80 minutą. Najpierw niebezpiecznie w pole karne dośrodkował Cueto, a chwilę potem po szybkiej kontrze sytuację sam na sam zmarnował Zapotoka. Gdy wydawało się, że spotkanie zakończy się wynikiem 1-0, nadeszła 88 minuta. Z rzutu rożnego dośrodkował Kozłowski, a w polu karnym najlepiej zachował się Sobczak i doprowadził do wyrównania. Poznaniacy mogli jeszcze przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, ale znakomitej okazji nie wykorzystał Możdżeń i mecz zakończył się remisem 1-1.
Przenikliwie zimno, to jeszcze było bardzo ślisko na boisku i każdy upadek groził kontuzją. Tak się stało w przypadku, powiedzmy, Kriwca. Także tak, wielkich wymiernych korzyści szkoleniowych z tego dzisiejszego sparingu, no trudno powiedzieć, żeśmy wynieśli, bo chodziło o to, żeby dotrwać w zdrowiu do końca, no i to było najważniejsze.
Co więcej wiadomo o tym urazie Kriwca właśnie?
Znaczy, ma mocne stłuczenie, myślę, że nie ma nic groźnego, no to wygląda tak trochę boleśnie, ale myślę, że nie będzie problemu.
Największy pozytyw z tego meczu?
Największy pozytyw, że nie było następnej kontuzji.
Najbardziej to, co najbardziej trenera drażniło w postawie zawodników?
Znaczy to nie tam, że mnie coś drażniło w postawie zawodników, natomiast niepokojące jest Strata bramki znowu w końcówce meczu, tak jak to miało miejsce na przykład w Hiszpanii z Stromze, dobrze mówię? Znowu tutaj po stałym fragmencie ktoś tam kogoś nie pokrył i straciliśmy bramkę. To jest denerwujące.
Panie trenerze, obrońców w składzie Lech ma sporo, ale kontuzje tak przetrzebiły skład, że ta defensywa dzisiaj była sztukowana, by można powiedzieć.
No była sztukowana, no ale takie mam na chwilę obecną taką sytuację, także no jest to i denerwujące i ja bym powiedział trudne, bo przy ubytku Kikuta, Arboledy, Gancarczyka, Wojtkowiaka, Dżurdżewicza, no to rzeczywiście ciężko defensywę złożyć. Ja mam nadzieję, że oni już niedługo, szczególnie niektórzy z nich wrócą, natomiast no, na chwilę obecną dalej nie gramy w takim ustawieniu, jakbyśmy chcieli, bo ta defensywa zawsze gra w ustawieniu, które może się już nigdy nie powtórzyć.